Całość baczność do hymnu.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Da nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
To, że tutaj jesteśmy i jesteśmy odświętnie ubrani, wynika z dnia, jak dzisiaj jest. Być może niektórzy zadają sobie pytania, dlaczego mamy to święto, co to jest niepodległość i kim byli ludzie, którzy tą niepodległość dla nas wywalczyli. To są trudne i ważne pytania i nie można nie znać na nie odpowiedzi. Dlatego młodsi uczniowie, trzecioklasiści przygotowali taki, można powiedzieć, reportaż z niepodległości, czyli pytania, ważne pytania i odpowiedzi, na które postarają się odpowiedzieć. Warto, żebyśmy i my znali odpowiedzi na te pytania, które są częścią naszej tożsamości dzisiaj. Dajmy im głos.
Dlaczego Polska nie była wolnym krajem?
Ponieważ przez ponad 100 lat była pod zaborami. W wyniku trzech rozbiorów w 1772, 1793, 1795 roku dokonanych przez trzy sąsiadujące z Polską państwa: Rosję, Austrię, Prusy, kraj nasz przestał istnieć. Jego terytorium zostało podzielone między trzy mocarstwa.
Marcel?
Czy Polacy dążyli do uzyskania niepodległości?
Polacy wielokrotnie starali się odzyskać niepodległość, między innymi poprzez wywoływanie powstań narodowych. Jednak dopiero wybuch I wojny światowej, w którą zaangażowani byli także zaborcy, zmienił sytuację na świecie. Po 4 latach walk od 1914 do 1918 i ogromnym zaangażowaniu Polaków w tę wojnę udało się doprowadzić do odzyskania niepodległości i na nowo zacząć tworzyć wolne państwo.
Kim był Józef Piłsudski?
Józef Piłsudski żył w latach 1867-1935. Polski dowódca wojskowy i mąż stanu, pierwszy marszałek Polski, naczelnik państwa do 1922 roku, dwukrotny premier Polski, twórca tzw. rządów sanacyjnych w II Rzeczypospolitej wprowadzonych w 1926 roku. W wyniku przeprowadzonego przez siebie zamachu stanu nosił pseudonimy Wiktor, Mieczysław, Ziuk. Później powszechnie zwany Dziadkiem lub Marszałkiem, przez swych dawnych żołnierzy komendantem.
W jaki sposób obchodzimy dziś rocznicę odzyskania niepodległości?
W tym dniu nie idziemy do szkoły ani do pracy, bo jest to tak ważne dla Polaków święto, że uchwalone zostało dniem wolnym od pracy. W telewizji transmitowane są specjalne programy historyczne o I wojnie światowej, o legionach i Józefie Piłsudskim, o czasach międzywojennych w Polsce.
A jak w większości polskich miast odbywają się uroczystości z okazji Święta Niepodległości?
W większości miast odbywają się uroczyste spotkania i akademie, prezentacje wojsk, koncerty, przedstawienia, składanie kwiatów w miejscach pamięci, odznaczenie osób zasłużonych. O tym, że jest to wyjątkowy dzień, świadczą też flagi narodowe wywieszone na ulicach, urzędach.
Mhm. Zaśpiewamy teraz jedną z pieśni, która powstała w tamtym okresie, już pod koniec I wojny światowej i razem z nami drugoklasiści też się przyłączą. Będzie to utwór znany pod dwoma tytułami, albo Piechota, albo Maszerują strzelcy. Nie.
Nie. Nie. Teraz.
Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Drgają im struny, nie huczy im róg, a śmierć im pod stopy się miota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
W historii Polski tak się składa. Był kiedyś ponad wiek niewoli. 11 listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił. I wtedy myśl powstała taka, by przez szacunek dla przeszłości ten kraj na zawsze dla Polaka pozostał Dniem Niepodległości.
Tak, to był taki krótki, można powiedzieć, reportaż o tym, co dla nas, co dzisiaj znaczy Święto Niepodległości i ważne pytania, na które chcielibyśmy, abyście potrafili znać odpowiedzi. Wiem, że niektóre z tych odpowiedzi widnieją tutaj na tej gazetce, bo pisaliście, co dla was jest dzisiaj, co to słowo niepodległość znaczy. I trzeba sobie zadać pytanie, czy ta niepodległość, ta wolność to znaczy robię co chcę, czy mogę robić to, o co walczyli moi przodkowie? Czy tym zasadom jestem wierny, jestem wierna? Czy tym wartościom dzisiaj jesteśmy wdzięczni za tę wartość, za tą przelaną krew? Wiem, że też niektórzy z Was przygotowali patriotyczne pieśni. Klasiści zaśpiewają piosenkę Leguny.
Siedział święty Piotr przy bramie, oj rety, czytał se komunikaty z gazety. Wtem ktoś szarpnął bramę złotą, pyta święty klucznik, kto to leguny, my z frontu leguny. Oj, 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 leguny, my z frontu leguny. Chodźcie, chodźcie, mnie was tutaj potrzeba, by nie wleźli bolszewicy do nieba. Niechaj wiedzą syny czwarcie, że przy bramie tu na warcie leguny są polskie leguny. Oj, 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 leguny są polskie leguny. I uczynił z nich Piotr Święty załogę i wypłacił im relutem za drogę. A gdy zmożył se Piotrusia z aniołkami husia, siusia, leguny tańczyły leguny. Oj, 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 leguny tańczyły leguny.
Pięknie dziękujemy.
W lewo zwrot. Kolejno wystąp. Śpiewamy.
Nie złamie wolnych żadna klęska, nie stworzy śmiałych żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Po Wiśle Wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom. Gdy padnie pierwszy strzał, bądź gotów, jak w ręku Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Od młota piły buta kielni, stolico synu swoich sław, gdy stoją wraz przy tobie wierni, na straży twych żelaznych praw.
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Zwiastunko naszych snów nad Wisłą, nie jeden utwór stóp zgasł i choć
Wszystkim zginąć
przyszło, nie cofnie się już żaden z nas.
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Poległym chwała, wolność żywym, niech płynie w niebo dumny śpiew. Wierzymy, że nam sprawiedliwy odpłacisz za przelaną krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew.
Nie wolno. W lewo zwrot. Naprzód marsz.
Popularna, jedna z tych najbardziej znanych, więc myślę, że wspomożemy ten chórek. Oddajemy wam.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska huta, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, Strzelecka gromada na stos rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. Krzyczeli, żeśmy stumanieni, nie wierząc w to, że chcieć to móc, lecz trwaliśmy osamotnieni, a z nami był nasz wrogi wódz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. Ciężkie czasy legionera, raz, dwa, trzy. Los to gnębi jak cholera, raz, dwa, trzy. Robić dużo, a jeść mało, maszerować jak przystało, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Tył karabin ciąży w dłoni, raz, dwa, trzy. Bagnet o łopatkę dzwoni, raz, dwa, trzy. A przy boku ładownica i manierka wojewnica, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Komendanci rano wstają, raz, dwa, trzy. Żołnierzowi spać nie dają, raz, dwa, trzy. Lepiej zdążył wciągnąć gacie, już na pole smaruj bracie, raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Dziękujemy ósmoklasistom. Rzeczywiście utwór mało popularny, sama nie słyszałam. Bardzo dziękujemy. Dlaczego tu jesteśmy i co z tego wynika, chciałaby powiedzieć do Was pani dyrektor. Oddajemy głos.
Na początku chciałabym podziękować Wam, właściwie wszystkim, chociaż szczególny udział, zaangażowanie właściwie w całą dzisiejszą uroczystość to pani Dorota Giedrys, wielkie podziękowania. No i oczywiście klasa trzecia. Brawo.
Każdy z uczniów miał możliwość dzisiaj zaprezentować się, wystąpić. I tu takie moje przemyślenie, właściwie mam coś napisane dla Was, chciałam to przeczytać, ale dotyczyło to nie historii Polski, a właśnie tejże wolności. Co to jest wolność? Halo, cisza. Chciałam wspomnieć o tych, którzy o tą wolność walczyli. Czy tylko ludzie znani walczyli o wolność? Czy tylko na przykład Tadeusz Kościuszko, czy Józef Piłsudski? Nie. Właściwie wszyscy Polacy. Czy walka o wolność to była tylko walka orężem? Nie. Taką walką o wolność to było kultywowanie kultury i tradycji polskiej. Żeby ta Polska, mimo że jej na mapie nie było, była gdzieś tam w naszych serduchach. Żeby wszyscy się czuli Polakami. Słuchajcie, ale wolność nie jest dana na zawsze. Mogą przyjść momenty, kiedy tę wolność się utraci. Czy tylko wolność chodzi o wolność ojczyzny? Nie tylko. A czy wolność to również samowola? Nie. Niestety nie. Wolność wymaga od nas poświęceń. Musimy się często podporządkować niewygodnym prawom, które mogą nam się nie podobać. Ale, niestety, ale musimy się z nimi zgodzić, przestrzegać ich nawet na płaszczyźnie szkoły. Kiedy będziemy doceniać wolność?
Kiedy ją stracimy.
Kiedy ją stracimy. A żeby nie stracić, to nadal kultywowanie tradycji, poznawanie historii Polski, uczenie się, zdobywanie wykształcenia, żeby potem móc pomóc Polsce, Polakom. To jest bardzo ważne. Należy siebie nawzajem szanować. Jeśli Polacy będą okazywali sobie nawzajem szacunek, to naprawdę to już będzie duży, wielki, wielki sukces dla nas. Również w szkole, również tutaj. Szacunek.
Szacunek do kolegi, do koleżanki, do nauczyciela, do pań z obsługi. Wszyscy ludzie są równi. Stąd mamy tę demokrację, która jest trudnym terminem. Może młodsi nasi uczniowie nie znają jeszcze tego terminu, może słyszeli, ale nie rozumieją. Niestety demokracja jest sprawiedliwa, ale jest bardzo wymagająca. Więc, tak jak już powiedziałam, tu czytałam te wasze przemyślenia. Wolność, zgoda między państwami, przyjaźń. Wolność, no zgoda między państwami. Tak bardziej tutaj poszliście w tym kierunku wolności naszego państwa. Ale również wolność to zgoda między ludźmi. I to jest podstawa. Jeśli będzie zgoda między ludźmi, to będzie i wolność państwa. To jest taki niekończący się łańcuszek. Nie można przerwać jednego ogniwa, bo jeżeli przerwiemy, to już możemy nie odtworzyć tego łańcucha. Życzę Wam jutro wszystkim uroczystego świętowania. Pewnie. A no właśnie, a jakie danie jest takim tradycyjnym? Amerykanie mają swojego indyka na święto, na takie święto swojej ojczyzny. A co u nas jest takim od kilku lat bynajmniej sugerowanym? Rogale marcińskie, ale na obiad? Bigos nie. Pierogi nie.
Mówią, tutaj gęś, ktoś mówi.
Ojczyzna piękne ma imię, historia jak wodą płynie, bohater bliznami znaczony, sztandarem biało-czerwony, a ty ucz się i pracuj sumiennie, o ojczyźnie pamiętaj codziennie. Bierz wysoko, szukaj drogi wytrwale, swoją przyszłość buduj w zapale. A ty ucz się i pracuj sumiennie, o ojczyźnie Pamiętaj codziennie, mierz wysoko, szukaj drogi wytrwale, swoją przyszłość buduj zapale. Z popiołów naród powstały, powrócił do dawnej chwały, o zwycięstwo krwią okupione, odzyskał ziemię stracone, a ty ucz się i pracuj sumiennie, o ojczyźnie pamiętaj codziennie, mierz wysoko, szukaj drogi wytrwale, swoją przyszłość buduj zapale, a ty ucz się i pracuj sumiennie, o ojczyźnie pamiętaj codziennie, mierz wysoko, szukaj drogi wytrwale, swoją przyszłość buduj zapale.
Po hymnie. Brawo za tak bardzo, bardzo Dogłębnie od serca zaśpiewany hymn szkoły.
Moc.
Naprawdę jest to dla mnie osobista satysfakcja.